Kolejny bilet zdawkowy na naszej aukcji ze znakomitą oceną PMG. Jest to też najwyższa ocena PMG, chociaż nie tak jak w przypadku 10 groszy, gdzie mieliśmy maksa. Jedynego, tu mamy po prostu maksa, bo z tego co pamiętam, akurat mamy tam bodajże 3 egzemplarze z notą PMG 66 EPQ, przynajmniej na chwilę obecną, czyli sierpień rok 2021. Egzemplarz naturalny, technicznie bez zastrzeżeń, narożniki ostre. Sobie jeszcze tutaj zobaczę, może ten lewy dolny, można by się do niego troszkę doczepić, ale tam jest jakieś minimalne tutaj na tym lewym dolnym takie przebarwienie, ale to absolutnie nie powoduje, że powinniśmy tutaj przyznać ocenę na przykład 64, bo się już EPQ nie należy, nie, to jest drobiazg, to naprawdę film to bardziej tutaj chyba uwidacznia niż w rzeczywistości. I też właśnie powód, dla którego ten dostał 66 EPQ, to jest taki, że jest to egzemplarz wyjątkowo centrycznie wydrukowany, szczególnie jak na bilet zdawkowy. No, ta strona jest przepięknie wydrukowana. Praktycznie te odstępy, różnice w odstępach, różnice w wysokości marginesów są znikome. Po stronie awersu, no troszeczkę ten górny margines już jest przesunięcie mamy do góry, ale dlatego nie jest tak idealnie jak przy 10 groszówce, stąd nie mamy 67 PQ, ale 66 PQ jak najbardziej zasłużona ocena. I ten banknot już w 66 to jest rzadki, także dla tych, którzy szukają najlepiej zachowanych egzemplarzy w gradingu PMG, no na pewno jest to pozycja, która będzie niełatwa do ponownego nabycia.